Mówi, gdzie postawisz swoją stopę? Dam ci. Nikt się przed tobą nie odstoi. Amen. Teraz wiesz, miałem też takie myślenie, bo zaczynaliśmy Kościół w Olsztynie półtora roku temu. To taką pierwszą wizją, którą Bóg nam dał, to to, że będziemy służyć temu miastu, będziemy służyć ludziom w tym mieście. Później to spowoduje, że się jakoś tam odnajdziemy w tym mieście, zbudujemy jakieś relacje i będziemy głosić Ewangelię. I wiesz, i to wierzę, że to jest z Bożego serca, bo Bóg po prostu nigdy nie powołał nas do tego, żebyśmy panowali nad innymi ludźmi, ale żebyśmy jej służyli. Ale wiesz, teraz w styczniu, jak się obudziłem, to zacząłem myśleć i mówię sobie, zaraz, zaraz, jak to jest tak naprawdę? Czy ja jestem dla Olsztyna, czy Olsztyn jest dla mnie?
Mhm.
Jak to jest? Czy ja jestem ściereczka dla Olsztyna? Czy Olsztyn jest moją ziemią? No, wiesz, w duchowej logice jedno i drugie jest prawdą, ale w naszej, w naszej postawie ważne jest, żeby to się objawiało. W służeniu do końca, ale w też gotowości, żeby zająć ziemię, żeby zająć kraj, żeby zdobyć kraj, żeby zdobyć miasto. Pamiętam, kiedyś taki sługa Boży z Ameryki Południowej przyjeżdżał i opowiadał, jak jeździł autobusem po swoim mieście miejskim, w czapce zaciągniętej na oczy, modlił się w językach, jeździł od pętli do pętli. I Bóg mu powiedział, jak będziesz chciał tego miasta, pokochasz to miasto, to ci je dam. Wiesz? I Boże przeznaczenie już czeka na nas wszystkich. Bóg nam już chce to wszystko dać. On wszystko zaplanował. Tylko pytanie jest, czy my chcemy to wziąć. Czy my myślimy o tym, że to jest moje, że ja to wezmę, że ja to zdobędę. Wiesz, i, i my po prostu, my generalnie myślimy raczej w takich kategoriach, że takie myślenie to jest pycha, to jest zbyt, to jest odwaga, co ty myślisz o sobie. Wiesz, wiesz dlaczego tak jest? Bo tak w domu nam mówiono. A, a co ty, gdzie ty, ty, ty? A kto ty jesteś? Mamo, czytam Biblię. O, czyta Biblię. O, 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 odkrył. Ksiądz też czyta i co, jak żyje? Mamo, mamo, to! I zawsze w dół. I ty później jak przychodzisz, jak tylko troszkę optymizmu w twoim sercu się pojawia, że może jednak, może jednak dobre życie jest dla mnie, to za chwilę wróg przychodzi i idzie. Gdzie? Hola, hola. Służyć, nie zdobywać. A ja wierzę, że musi być jedno i drugie. Bardzo to wierzę.
Bardzo to wierzę. Oczywiście, tak jak wam powiedziałem, każdy chrześcijanin, który głośno drze się, zdobędę ten kraj, już czeka na niego stróż, żeby go przeszlifować. Żelazo ostrzy się żelazem. Zaraz go sprawdzą, czy naprawdę miał to na myśli, że chce zdobyć. Zaraz to przyjdzie. Ale to wcale nie znaczy, że my nie mamy mieć tej postawy w sobie, że chcemy zrobić to, co Bóg zaplanował, żebyśmy my zrobili. Alleluja. Amen? Więc ja po prostu od stycznia w kościele mówię, że nie my dla Warszawy, ale Warszawa dla nas. Oczywiście, my dla Warszawy. Ale teraz jest sezon, żeby mówić, że Warszawa jest dla nas. Każda ulica, każdy dom. Jak Wisła wypełnia, jak woda, wody Wisły wypełniają koryto Wisły. Tak Warszawa będzie wypełniona poznaniem Boga. Każda ulica. Zaczęliśmy się modlić, ja zacząłem zaznaczać, gdzie mamy domy chrześcijańskie w Warszawie. Wiesz, i to jest bardzo ważne, żebyśmy my właśnie tego rodzaju myślenie mieli, bo wtedy, tylko wtedy stajemy się odpowiedzialni za to, co Bóg nam daje. Zbyt wielu chrześcijan żyje w ten sposób, że no tak, no Pan chce zbawić wszystkich ludzi, tak. Mhm. No, jest tyle kościołów w mieście, no Panie, proszę Cię, no. Czemu Ty nie chcesz wszystkich zbawić? No zbaw. I myślą, że swoją modlitwą i wołaniem do Boga sprawią, że Bóg to zrobi. Słuchaj, Bóg bardziej chce to zrobić, niż tobie chce się modlić o to. I w modlitwie nie chodzi o to, żeby Boga zmusić, żeby zrobił to, co i tak chce zrobić. Bo my nigdy w naszych modlitwach nie będziemy tego tak bardzo pragnęli, jak On tego już chce zrobić. On jest Bogiem, On wszystko wie, On lepiej odczuwa ból miasta niż my. Ale w modlitwie chodzi o to, żebyśmy my modląc i wołając do Niego o te rzeczy, prosząc Go, żebyśmy my zaczęli kumać, co On kuma i jak On rzeczy widzi. I jak modlimy się jeden dzień, drugi dzień, jeden tydzień, jeden rok, jeden wiek. I dochodzimy wreszcie do takiego miejsca, że po prostu, Boże, ja naprawdę tego chcę. To wtedy Bóg mówi, okej, sługo, teraz jesteś gotowy, proszę, masz, o co prosiłeś. My stajemy się do Niego podobni w modlitwach naszych. I to dlatego przychodzi Boża odpowiedź. Ale wiesz, kiedy my pozostajemy w takim miejscu, ja miałem taki obraz, dzieliłem się z tym na spotkaniu dla liderów, że wiesz, niech Bóg jakoś tam zbawi to miasto. Jest tyle kościołów, tyle chrześcijan. Panie, jest taka, jest taka różnorodność ewangelizacji. Możesz to zrobić przez, przez duże ewangelizację, możesz to zrobić przez przyjaźń. Wiesz co, to tak naprawdę jest zdejmowanie z siebie odpowiedzialności za wszystko. To jest tak, jakbyś się modlił, Panie, daj mi żonę. Ważne, żeby była kobietą. Czy stara, czy młoda, czy ładna, czy brzydka, czy wdowa, czy panna. Eee.
I tak chrześcijanie się modlą. Panie, zbaw ten kraj. Weź no, jakoś. To znaczy, że my nie mamy tego na myśli w ogóle. Miałem też inny obraz. Ktoś prowadzi biznes, do, coś mu się tam nie kręci, dochodzi do jakiegoś miejsca impasu. I co on wtedy robi? Czy on wtedy mówi, to jest to, co Bóg mi obiecał? Przebiję się, dokształcę się, zdobędę wiedzę, zdobędę kapitał, przebiję się? Czy po prostu, no jak nie ten, nie ten biznes, to inny biznes. Albo jak ktoś ma dzieci i one mu chorują, to co on powie? Boże, chcę, żeby to dziecko żyło. Chcę, żeby było wykształcone. Czy mówi na takiej zasadzie? O, jest tyle dzieci na świecie. Wszystkie dzieci do Allaha należą. To są skrajne postawy. My niestety w Kościele mamy bardzo dużo tego, że my tacy pobożni siowaci jesteśmy, że Panie, zbaw cały naród. Szybko! Alleluja! Ale pytanie jest, czy ty chcesz o to walczyć? Czy ty chcesz być ustami? Czy ty chcesz być nogami? Czy ty chcesz być rękami? Czy ty chcesz chodzić wokół tego Jerycha? Czy ty chcesz się bić? Czy ty chcesz wyruszać na te góry? Hebron. Hermon. Her, Hebron. <laughs> Czy to ty jesteś tym? Amen? To jest w Bożym sercu. Poszerzenie granic. To dla kogo jest przygotowane? Psalm ósmy. Cały jest świetny. Mówi o stworzeniu człowieka. Kimże jest człowiek? Znacie to, czymże jest człowiek? Tylko jeden wiersz, siódmy. Dałeś mu panowanie nad dziełami rąk swoich, wszystko złożyłeś pod stopy jego. Bóg mówi o człowieku, że dał mu panowanie nad dziełami jego rąk i wszystko złożył pod jego stopy. To znaczy, że Bóg składa na nas odpowiedzialność, żebyśmy my ją wzięli i byli tymi, którzy zdobywają. Wiesz, i to, żebyście wy mnie dobrze dzisiaj zrozumieli. Ja nie próbuję was wkręcić w większą gorliwość. W ogóle mi nie chodzi o to. Mi chodzi o to, żeby was wkręcić w absolutnie podstawowe posłuszeństwo. Amen. Nie chodzi o to, żeby wyrwać teraz trzech po prostu, wiesz, gigantów duchowych. Tylko żebyśmy my wszyscy stali się posłuszni Bogu i odpowiedzialni za to, co Bóg nam daje i zaczęli zdobywać to, co Bóg nam daje.
I byli dumni z tego, co Bóg nam daje. I widzieli to, że Bóg nam to daje. I myśleli, że taki jest Boży kierunek. W czasie drugiej wojny światowej był taki niemiecki hrabia, Moltke się nazywał, von Moltke. Mieszkał w Krzyżowej. Nie znam niemieckiej nazwy tej miejscowości, to jest na Dolnym Śląsku. Był jednym z uczestników niemieckiego ruchu oporu w czasie drugiej wojny światowej. Wiecie, on powiedział, że główną przyczyną nazizmu jest to, że nikt nie był w Niemczech odpowiedzialny, żeby brać odpowiedzialność za siebie, za swój dom i za swoją lokalną wspólnotę. W związku z tym cały naród zrzucił odpowiedzialność na fałszywego Mesjasza. I w jednym czytałem jego jeden, jeden, taki, jeden taki artykuł, on powiedział, że podstawowym obowiązkiem każdego człowieka jest nabrać tyle odpowiedzialności, ile tylko da się unieść. I to tylko może zabezpieczyć świat przed zniszczeniem. I on mówił w kategoriach historycznych, politycznych, nawet nie chrześcijańskich. Ale wiesz, kiedy czytałem to, że każdy człowiek musi nabrać odpowiedzialności tyle, ile tylko jest w stanie unieść. To myślałem, no tak. On powiedział, ludzie siedzieli w własnych domach, chcieli mieć święty spokój, był kryzys po pierwszej wojnie światowej i nie chcieli nic więcej zrobić. Więc pojawił się ktoś, kto obiecał, że wszystko dla nich zrobi. I już jest komplet. I teraz zobacz, jak jest z nami dzisiaj. Gdzie my jesteśmy?